Wiem, że tęskniliście. Nic już nie musicie mówić, ja to po prostu wiem. Także lecimy. Co mnie brzydzi part 2. Włosy na klacie. Nie zrozumcie mnie źle. Dwa włosy, spoko. Trzy, jakby wiecie, takie pojedyncze gdzieś tam się zdarzą, no jakby normalne, nie? Ale dywan na klacie, ja wiem, że niektóre kobiety uważają, że to jest mega męskie i je to wręcz podnieca i tak dalej. Nie. Nie. Po prostu nie. Nie, no nie mogę, <laughs> nie mogę. No brzydzi mnie to po prostu, no wybaczcie, wybaczcie panowie, mnie nie kręci dywan na klacie. Każdemu się podoba co innego, mnie się to po prostu nie podoba. Pająki domowe. Wiem, temat znany każdemu, ale słuchajcie, bo to ma inny case. Mnie nie brzydzą pająki, na przykład ptaszniki. Spoko, wręcz mam taką zajawkę, że kiedyś bym chciała mieć pająka u siebie w domu, na przykład jakiegoś właśnie skakuna, ptasznika, spoko. Ale pająki domowe na zasadzie te pająki, co mają tylko taki, wiecie, odwłok kulka i te chude nogi, ohyda, kątniki domowe, ble. No nie mogę, nie, nienawidzę pająków domowych, chyba że są malutkie. Takie mini, mini, maciupeńkie pajączki, bardzo je lubię, zawsze je gdzieś tam biorę właśnie na rękę czy coś takiego, ale większe. Kolczyki pod ustami. Ja nie wiem, jak to się profesjonalnie nazywa, ale to są te kolczyki tutaj. Bo ja widziałam takie TikToki, jak ludzie coś piją i na przykład przez to może lecieć woda. I mnie to mega obrzydziło i nie wiem, no nie, no obrzydza mnie to po prostu. Wydaje mi się to mega niehigieniczne w ogóle mieć takiego kolczyka gdzieś właśnie w ustach, tutaj w tych okolicach. Nie. I ostatnie, stopy. Wiem, stópkarze, że tu jesteście. Jestem pewna w 100%, że jest to jakiś stópkarz, ale to nie jestem ja. To nie jestem ja i to nie będę ja, bo ja nienawidzę stóp. Moje są okej, bo moje stopy, mam wrażenie, że są takie normalne w pełni, ale jak ktoś ma jakieś inne tylko stopy, mnie to od razu odrzuca. Nie, nie lubię na przykład patrzeć, jak ktoś ma jeden palec większy od drugiego, pod tym względem, że wiecie, normalnie stopa idzie tak, że od najmniejszego, znaczy tak, no nie wiem, w każdym razie wiecie, od największego do najmniejszego, a jak komuś idzie na przykład tak, że ma któryś palec nie po kolei dłuższy niż ten poprzedni, gdzie nie powinno tak być, nie. Nie potrafię. I to by było na tyle. Wiem, że będziecie czekać na kolejną część. Będzie, będzie. Tylko ja muszę sobie zacząć zapisywać to, co mnie brzydzi, bo ja mega często rozmawiam o czymś, że ale mnie to dzisiaj obrzydziło. Nie zapisuję tego i potem jak pojawia się ten moment, to zapominam. Także muszę to zapisywać. Do zobaczenia.